Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, prasówka za tydzień 14-21 czerwca Anno Domini 2025. Dzisiaj nagrywamy to we wtorek rano 24 czerwca, w związku z czym Państwo będą mieli informacje o kilkanaście godzin później, ale za to w pewien sposób pełniejsze z perspektywy tego, co się działo na Bliskim Wschodzie, co też będzie zresztą, czemu będzie poświęcony też osobny materiał. 14 czerwca. W prasie niemieckiej pojawiły się informacje, że Rosja pod pozorem możliwości nauki i studiów ściąga na swoje terytorium kobiety z państw globalnego południa, które następnie są wykorzystywane do pracy w rosyjskim przemyśle obronnym do montażu dronów. Wydaje mi się to mało prawdopodobne, chociaż jest to oczywiście możliwe, natomiast jeśli Rosja miałaby rzeczywiście pomysł związany z kobietami z państw globalnego południa, to powinna je ściągać po to, żeby zwiększyć sobie demografię. 15 czerwca. Stany Zjednoczone rozszerzyły listę państw, w których obywatele nie będą wpuszczani na terytorium USA. Lista dotyczy głównie krajów afrykańskich. Znajduje się teraz na niej 48 krajów. Stany Zjednoczone to jest kraj, który pod obecną administracją ma służby graniczne, które się bardzo dziwnie zachowują, które potrafią zatrzymywać naturalizowanych obywateli Stanów Zjednoczonych, podważać obywatelstwo osób, które mają legalne paszporty Stanów Zjednoczonych, co też jest oczywiście niekonstytucyjne. W związku z czym ograniczenie liczby państw, w których obywatele mogą przybywać na teren Stanów Zjednoczonych, nie dziwi. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa obserwuje trendy turystyczne czy biznesowe, wiele osób, które jest przedsiębiorcami, zaczęło omijać Stany Zjednoczone z tej prostej przyczyny, że jeżeli porównamy Stany Zjednoczone dzisiejsze z tymi z lat 90., to nie za bardzo jest co oglądać. Poziom bezpieczeństwa, poziom estetyczny miast spadł gwałtownie, zdolności przemysłowe, możliwości biznesowe też są inne niż 30 lat temu. 16 czerwca polska spółka Advanced Protection Systems z Gdyni wygrała przetarg na dostarczenie Litwie systemów wykrywania i neutralizacji dronów do ochrony litewskiej infrastruktury krytycznej. Niestety nie znamy żadnych doniesień na temat tego, kto wygrałby i czy w ogóle istnieje przetarg w zakresie zabezpieczenia infrastruktury krytycznej Polski. Mesko zbudowało nową, w pełni zautomatyzowaną halę do produkcji amunicji małokalibrowej. Dzięki temu produkcja amunicji ma wzrosnąć do 1 miliona sztuk dziennie. Ciekaw jestem, jak będzie z jakością. Mesko nie słynęło z dobrej jakości swojej amunicji niestety. Po drugie, ta amunicja jest droższa zauważalnie od amunicji rynkowej. No i znowu, jeżeli mamy jedną dużą fabrykę amunicji, to na czas wojen, w których współcześnie, zresztą już od 100 lat, w związku z czym to nie jest jakaś nowa informacja, Są możliwości uderzeń głębokich na tyły strategiczne w celu uderzenia w infrastrukturę krytyczną, w zakłady o strategicznym znaczeniu. Inwestowanie w jeden duży zakład danego typu jest po prostu błędem technicznym. Do Polski dostarczono 3 z 8 wyleasingowanych uderzeniowych śmigłowców szturmowych AH-64D. Mają one być w Inowrocławiu, w związku z czym niedaleko od miejsca, z którego dla Państwa nagrywam. Jest to rozwiązanie pomostowe do czasu wdrożenia śmigłowców Apache w wersji E. Ciekaw jestem, czy wersja D, która u nas jest dostarczana jako rozwiązanie pomostowe, w Stanach Zjednoczonych właśnie jest wycofywana w ogóle z linii. Czy z wersją E będzie podobnie, znaczy w momencie, kiedy my zaczniemy sobie je dostarczać, znaczy oni zaczną nam je dostarczać, od siebie je będą wycofywać. Według samych analityków amerykańskich możliwości użycia śmigłowców szturmowych na dzisiejszym polu walki są zauważalnie ograniczone. To nie znaczy, że te systemy, czy w ogóle posiadanie śmigłowców szturmowych jest nieopłacalne, natomiast koszt-efekt może być nieopłacalny. Stąd też nowy rząd, który miejmy nadzieję będziemy mieli najpóźniej za 2 lata, jako jedną z pierwszych decyzji, którą powinien podjąć w zakresie bezpieczeństwa, to reewaluacja zamówień, w szczególności zamówienia na Apache. Minister Kosiniak-Kamysz stwierdził, że Polska jest gotowa do ewakuacji polskich obywateli z Izraela. Dotyczy to tylko Polaków, którzy mają polskie obywatelstwo i są na terenie Izraela biznesowo, turystycznie czy jakkolwiek. Natomiast ewakuacja nie obejmuje mieszkańców Izraela, którzy mają podwójne obywatelstwo, bo przypominamy, że od lat panuje praktyka nadawania polskiego obywatelstwa Żydom, którzy nie mają właściwie żadnych związków z Rzeczpospolitą i z polskością, tylko na podstawie tego, że część ich przodków była obywatelami II Rzeczpospolitej. Eskalacja konfliktu bliskowschodniego jest uważana w Korei Południowej za kolejną szansę, która może dotyczyć krajowego przemysłu zbrojeniowego. Kraje arabskie, np. Zjednoczone Emiraty Arabskie czy Arabia Saudyjska, są zainteresowane pozyskaniem koreańskiego uzbrojenia. Szczególnie rośnie zainteresowanie samolotami oraz okrętami podwodnymi. Niestety nie możemy powiedzieć o tym, żeby nasz krajowy przemysł obronny uznał rozwój sytuacji na Bliskim Wschodzie jako świetną okazję. Również rozwój polskich sił zbrojnych nie może być traktowany jako świetna okazja rozwoju polskich biznesów prywatnych związanych z obronnością, z tej prostej przyczyny, że obronność czy produkcja obronna w Polsce jest ograniczona tak znacznie pod aktualną ustawą o produkcji i obrocie specjalnym, że właściwie nie ma możliwości ani tworzenia nowych zakładów, ani rzeczywistego rozwoju tej gałęzi gospodarki, gałęzi, która powinna być jedną z kluczowych gałęzi gospodarki na równi z energetyką, która też oczywiście powinna być uwolniona i zdemonopolizowana ze względów nie tylko wolnorynkowych, czy tego, żeby obniżyć ze względu na popyt, przepraszam, ze względu na podaż ceny użytkowników końcowych, takich jak państwo czy ja, ale również ze względów strategicznych wojskowych, to znaczy im bardziej będziemy mieli zdecentralizowane systemy energetyczne, zdecentralizowane przemysł zbrojeniowy, zdecentralizowaną łączność poprzez uwolnienie rynku telefonii komórkowej i wszystkiego, co się wiąże z łącznością. To są rzeczy, które są kluczowe dla odporności na uderzenia strategiczne systemów tego typu w państwie. 17 czerwca. Rząd Łotwy podwoił zamówienie na BWP do 84 sztuk. To są BWP ASCOD. Dzięki temu Łotwa będzie mogła wystawić drugi batalion zmechanizowany uzbrojony w te wozy. Czeskie elektrownie jądrowe zrezygnowały z zakupów w Rosji paliwa do swoich reaktorów. To jest bardzo dobra informacja z tej perspektywy, że powinniśmy się zastanawiać, dlaczego Stany Zjednoczone do dzisiaj mogą kupować strategiczne surowce na terenie Federacji Rosyjskiej. Czechy do dzisiaj kupowały surowce strategiczne, tak newralgiczne jak paliwo do reaktorów atomowych na terenie Federacji Rosyjskiej. Natomiast Rzeczpospolita Polska nie mogła z jakichś przyczyn kupować u nich nośników energii, takich jak węgiel czy ropa naftowa. Dlaczego energetyka Czech czy energetyka Stanów Zjednoczonych przez tyle lat miała wyjątki, a my ich mieć nie mogliśmy? To pokazuje, jak bardzo rządzący Polską, czy aktualnie, czy poprzednio PiS, nie patrzą na to, ile można zrobić dla własnego państwa. Przecież zysk dla naszej gospodarki byłby prawdopodobnie większy niż zysk dla gospodarki rosyjskiej, przynajmniej bardziej istotny dla nas. I jeżeli inni mogą, to dlaczego my nie? Stany Zjednoczone przeniosły kompetencje swoich sił zbrojnych odnośnie Grenlandii z dowództwa europejskiego do dowództwa północnego. W praktyce to oznacza, że Duńczycy będą musieli współdziałać w ramach sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi z dwoma różnymi dowództwami amerykańskimi. To jest oczywiście wersja optymistyczna, bo człowiek, który słynie z niestabilności w podejmowaniu decyzji, a który obecnie jest szefem administracji amerykańskiej, przecież rozważał również użycie sił zbrojnych, żeby Grenlandia wylądowała jako część państwa Stanów Zjednoczonych. Mówił o pieniądzach również, w związku z czym Tą dla Duńczyków optymistyczną wersją jest to, że będzie po prostu większa komplikacja w współdziałaniu sojuszniczym. 18 czerwca Korea Południowa podała, że w tym roku do maja okręty Chin Ludowych naruszyły wody terytorialne na Morzu Żółtym 170 razy. To pokazuje, jak bardzo wzrasta apetyt i możliwości floty Chin Ludowych, nie tylko wokół Tajwanu, ale również przy Korei. Przypominamy, że Korea jest tradycyjnie terenem, strefą wpływów Chin z perspektywy Chin oczywiście. W związku z nieprawidłowościami pomocy wojskowej dla Ukrainy na Słowacji zatrzymano 8 osób, w tym urzędników Ministerstwa Obrony Słowacji. W Polsce takich spraw się nie prowadzi dla zasady. 19 czerwca Rwanda i Kongo osiągnęły wstępne porozumienie dotyczące zawarcia pokoju między tymi krajami w obecności sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych Rubio. Umożliwi to eksploatację złóż, szczególnie metali ziem rzadkich położonych na pograniczu obu państw, po stronie kongijskiej przede wszystkim. Dlaczego to jest takie istotne dla Stanów Zjednoczonych? Dlatego, że łańcuchy dostaw metali ziem rzadkich są w większości kontrolowane przez Chiny Ludowe, w związku z czym metale ziem rzadkich, które są kluczowe w produkcji wojskowej, są złożami strategicznymi dla mocarstw i tutaj znacząca przewaga Chin Ludowych, które cierpliwie przez lata zabezpieczały sobie i odcinały możliwość zabezpieczenia innym mocarstwom łańcuchów dostaw w zakresie tych surowców strategicznych. Jest to problem dla Stanów Zjednoczonych. Hiszpania chce odrzucić zaproponowaną formułę 5% wydatków na obronność na szczycie NATO w Hadze, natomiast Szwecja zgodziła się na zwiększenie budżetu obronnego do 27 miliardów euro poprzez zwiększenie zadłużenia, deficytu swojego państwa. Marynarka wojenna osiągnęła w czerwcu swoje cele rekrutacyjne na aktualny rok, przyjmując ponad 40 tysięcy ochotników. Przypominamy, że Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych ma zauważalne braki w stosunku do etatów, w związku z czym to nie znaczy, że oni przestaną przyjmować ochotników, to znaczy, że jakieś założenia zostały zrealizowane, co może zauważalnie poprawić stan obsady ich okrętów. Korea Północna wystrzeliła 10 pocisków na Morze Żółte dzień po zakończeniu ćwiczeń lotniczych nad Koreą Południową przez Amerykanów, Japończyków i Południową Koreę.
Pentagon stwierdził, że wydatki 5% na obronność powinny być standardem nie tylko w NATO, ale i dla azjatyckich sojuszników Stanów Zjednoczonych. Doszło do niezwykłego spotkania 20 czerwca pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych a szefem sztabu Sił Zbrojnych Pakistanu. Spotkanie odbyło się w Waszyngtonie, nie brali w nim udziału przedstawiciele władz cywilnych Pakistanu. Celem spotkania było omówienie konfliktu izraelsko-irańskiego. Tutaj na marginesie warto zaznaczyć coś, co będzie osobnym materiałem, to znaczy to, że są doniesienia z różnych stron, najprawdopodobniej w formie straszaka, ale być może realistycznego, stąd też to spotkanie, że co najmniej trzy państwa mogą potencjalnie rozważać przekazanie głowic jądrowych Iranowi w celu zwiększenia jego zdolności do odstraszania przed pełnoskalowym konfliktem, czy to Izrael, czy Stany Zjednoczone. Sąd Najwyższy USA stwierdził zgodność z konstytucją USA użycia przez prezydenta Trumpa Gwardii Narodowej na terenie Kalifornii. Być może to rzeczywiście jest legalne, nie jesteśmy ekspertami konstytucyjnymi od Stanów Zjednoczonych, natomiast warto pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych Sąd Najwyższy ma podejście do zgodności takie, powiedzmy, w stylu profesora Falandysza z lat 90. w Rzeczpospolitej Polskiej. Jako przykład takiego największego absurdu dla mnie zawsze pozostanie to sytuacja, w której został skazany farmer, który własne zboże dawał własnym zwierzętom. Zostało to uznane za złamanie prawa federalnego, ponieważ rzekomo naruszył w ten sposób prawa rządu federalnego do kontrolowania handlu międzynarodowego i handlu między Stanami. I to był powód do wysokich grzywien dla tego farmera. Wojna rosyjsko-ukraińska. Prezydent Putin, co jest istotną zmianą, stwierdził, że pod koniec rozmów pokojowych jest gotowy spotkać się z prezydentem Ukrainy, który nie jest uznawany przez Federację Rosyjską za legalnego prezydenta. Widać, że mamy sytuację, w której rzeczywiście obie strony są chyba na tyle zmęczone konfliktem, że rozważają przyjęcie jakiejś formy pokoju, przy czym, ponieważ ich stanowiska są na tyle rozbieżne, to na razie jest to tylko wstępne myślenie o pokoju i to nie znaczy, że dojdzie do szybkiego uzgodnienia stanowisk. Być może czeka nas cała kampania jakaś, której wynik dopiero przesądzi o tym pokoju. Jako przykład możemy podać, że rozmowy pokojowe polsko-sowieckie w XX czy w XIX roku były prowadzone Dużo przed rozpoczęciem ofensywy późnowiosennej, która się skończyła aż niemalże pod Toruniem, bo sięgnęły Brodnicy czy przedmieść Torunia dzisiejszych zagony bolszewickie, a rozpoczynały to uderzenie będąc na wschód od Mińska Białoruskiego. Korea Północna wesprze Federację Rosyjską 1000 żołnierzy oraz 5000 budowniczych, którzy mają odbudowywać zniszczenia na terenie obwodu kurskiego. Rosjanie testują na Ukrainie nowy rodzaj, nową wersję systemu przeciwlotniczego Pancer uzbrojoną w 48 niewielkich pocisków rakietowych przeznaczonych do niszczenia dronów. Senat Stanów Zjednoczonych przesunął procedowanie ustawy o sankcjach ekonomicznych na Rosję co najmniej do lipca bieżącego roku. W ramach pomocy wojsku mer Kijowa przekazał jednostkom ukraińskim około 2400 dronów, w większości uderzeniowych, oraz 5 ciężarówek. Jest to typowe dla krajów, które mają chaos organizacyjny i są wewnętrznie niespójne, tak, że mamy pieniądze wydawane w sposób krzyżujący się i niezgodny z systemem. Czyli tutaj w tym przypadku mamy wspieranie sił zbrojnych pieniędzmi przekazanymi przez samorząd. W rosyjskim uderzeniu dronowo-rakietowym na Kijów z 16 na 17 czerwca zginęło 15 osób, co najmniej 55 zostało rannych. Uderzenie przeprowadzono za pomocą 470 dronów i pocisków. Proszę sobie wyobrazić, jakie mielibyśmy zdolności odparcia takiego uderzenia na Warszawę i z tej perspektywy patrzeć na to, co od 2 lat robi Koalicja Obywatelska w zakresie zwiększenia obronności Polski i co przez 8 lat w tym zakresie robiła tak zwana Zjednoczona Prawica. Rosja zwiększa produkcję czołgów, samych czołgów T-90M w tym roku ma być 300 sztuk, a możliwości produkcyjne mają być większe. To jest podsumowanie tego tygodnia. Krótko może jeszcze tylko, bo temu poświęcimy osobny materiał, co do walk pomiędzy Iranem a Persją, Iranem a Persją, Izraelem a Persją. Mamy tutaj do czynienia z kolejną eskalacją pomiędzy państwami, natomiast <clears throat> państwami, które są sobie wrogie, i kolejnym ostrym już konfliktem, tak otwartym z perspektywy historycznej możemy traktować to jako kolejny kryzys przed I wojną światową, to znaczy mamy sytuację, w której wszystkie poważne państwa zaczęły się zbroić, mamy coraz więcej wojen pomiędzy mocarstwem a jakimś sojusznikiem mniejszym przeciwnika, czy też zauważalnym sojusznikiem, a zauważalnym sojusznikiem drugiej strony, tak jak mamy w przypadku Izraela i Persji. Natomiast jest to pierwsza wojna w historii świata, w której państwa ze sobą nie sąsiadujące, bo żeby przebyć odległość pomiędzy Izraelem a Iranem, samolot czy rakieta musi być nad terytorium co najmniej dwóch państw, bo albo Syria i Irak, albo Jordania i Irak, to jest najprostsza droga, w związku z czym jest to sytuacja, której jeszcze w historii nie mieliśmy, państwa, które nie zamierzają prowadzić konfliktu lądowego, nie walczą na morzu o szlaki handlowe, natomiast uderzają w siebie środkami napadu powietrznego, jedni środkami napadu powietrznego wywodzącymi się z XX wieku, drudzy środkami napadu powietrznego wywodzącymi się z XXI wieku. To nie znaczy, że jedne są przestarzałe, a drugie nie, to znaczy, że to jest inna filozofia użycia przestrzeni powietrznej. Obie są skuteczne, jedna jest zdecydowanie tańsza od drugiej i warto na to spojrzeć z perspektywy polskiej, żebyśmy się zastanowili nad tym, czy warto inwestować rzeczywiście w ten system, który wynika z XX wieku. To nie znaczy, że on jest zły, ale na pewno jest istotnie droższy niż systemy rakietowe, nad którymi możemy mieć samodzielną kontrolę. Systemy rakietowe, systemy dronowe, to jest bez znaczenia. Systemy, które nie wiążą się z wysyłaniem pilotów na terytorium nieprzyjaciela. Konflikt ten przez pierwszy tydzień był wyłącznie pomiędzy Izraelem a Iranem, przy czym obie strony uzyskały swobodę użycia przestrzeni powietrznej nad terytorium przeciwnika, czyli Izrael był w stanie wykonywać uderzenia na terenie Iranu, a Iran był w stanie wykonywać uderzenia na terenie Izraelu. Po tygodniu tej wymiany, która jest trudna do oceny, no bo obie strony mają bardzo silną cenzurę wojskową, włączyły się Stany Zjednoczone, przy czym wbrew temu, co się propagandowo mówi, wydaje się, że uderzenie to było efektywne, a nie efektowne, a nie efektywne i że to było celowe ze strony Stanów Zjednoczonych i odwet irański też był efektowny, a nie efektywny. Przypomina to poprzednie zdarzenie tego typu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Iranem, gdzie po śmierci generała zabitego w trakcie misji dyplomatycznej na terenie Iraku, który formalnie jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, Uderzenia na bazy wojskowe w Iraku amerykańskie nie spotkały się z adekwatną odpowiedzią Stanów Zjednoczonych. Podobnie takie uderzenie, to jest chyba taka znak rozpoznawczy prezydenta Trumpa. Jak jeszcze Assad rządził w Syrii, to tam też było uderzenie rakietowe na teren Syrii, ale uderzenie, o którym zostali ostrzeżeni kilkanaście godzin wcześniej Rosjanie, a więc w efekcie też i Assad. I uderzenie, które de facto nie spowodowało większych szkód, natomiast zaspokoiło pewne potrzeby emocjonalne i propagandowe mocarstwa światowego do użytku wewnętrznego i wydaje się, że tak jest w przypadku tej wymiany ciosów pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Persją, bo warto zobaczyć, że pierwsze reakcje uderzeniowe po ataku Stanów Zjednoczonych na Persję były atakiem na Izrael przez Persję i dopiero potem, po ostrzeżeniu, uderzyli na bazy wojskowe amerykańskie na Bliskim Wschodzie. W nocy z poniedziałku na wtorek prezydent Trump ogłosił rozejm, co jest niezgodne, jakby, czego nie potwierdziła druga strona, natomiast zaakceptowała fakt tego, że ktoś proponuje rozejm. I według stanu na wczesny ranek we wtorek 24 czerwca, jeśli Izrael nie wznowi uderzeń, to Iran też ich nie wznowi. Ta informacja oczywiście może się nadzwyczaj szybko zdezaktualizować. Ale tak, mamy do czynienia z dwoma wydarzeniami, które są istotne z perspektywy analizy tego, co się dzieje na świecie. To znaczy mamy pierwszą w historii wymianę ciosów pomiędzy państwami, które nie planują toczenia walki ani morskiej, ani lądowej, tylko uderzają sobie po prostu w infrastrukturę krytyczną. I mamy kolejną sytuację, kiedy rzekomy hegemon światowy od lokalnego co najwyżej mocarstwa, co najwyżej regionalnego mocarstwa, bo niczym więcej nie jest Iran, a i to jest być może na wyrost, wymienia ciosy, ale takie ciosy na zasadzie, żeby zachować twarz jedni i drudzy. To tak jakby chłopcy, którzy mieli się bić na podwórku i ani jeden, ani drugi nie chce się bić, bo się trochę boi, czy przegra, w związku z czym najpierw jeden spoliczkował drugiego, potem drugi spoliczkował pierwszego, ale nie za mocno. I w ten sposób po tym, że udowodnili, że temu drugiemu przyłożyli, mogą odejść każdy do swojego kąta boiska, poklepywani przez kolegów, że ale żeś mu pokazał. W takiej sytuacji jesteśmy i oczywiście na dłuższą metę jest to wygrana Iranu, a nie wygrana Stanów Zjednoczonych, bo Stany Zjednoczone pokazały, że właściwie zeszły piętro niżej do innej ligi, spadły z ekstraklasy do drugiej ligi i dumne są, że w tej drugiej lidze nikt nie odważy się stanąć do pojedynku z nimi na poważnie. Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie dalej. Sam jestem tego ciekaw i cieszę się, pomimo tego, że nikomu nie życzę wojny, to cieszę się, że chociaż raz już mamy od kilku lat sytuację, w której to nie w Polsce się zaczynają kłopoty, to nie na terenie Rzeczpospolitej Polskiej mamy wielkie bitwy czy wymiana ciosów, w związku z czym mamy dany z łaski Bożej, tak, czas, który niestety marnujemy na przygotowanie się do potencjalnego konfliktu. Co będzie dalej, zobaczymy. Dziękuję za cierpliwość i pozdrawiam.